Zastanawiasz się, ile kosztuje pozycjonowanie? W branży SEO na to pytanie odpowiadamy zwykle słynnym stwierdzeniem to zależy. Dlaczego? Dlatego, że cena pozycjonowania zależy od wielu czynników, w tym tego głównego, jakim jest konkurencyjność Twojej branży. Posłużę się przykładami. Jeśli przykładowo zajmujesz się wypasem owiec w Bieszczadach, Twoja konkurencja prawdopodobnie nie ma w ogóle strony internetowej, a tym samym fach wypasu owiec w Bieszczadach będzie posiadać małą konkurencję w Google. O ile w ogóle. Twoja strona po prostu nie będzie musiała przedostać się przez wiele innych, konkurencyjnych serwisów. Jeśli natomiast prowadzisz sklep internetowy na przykład z odzieżą, Twoją konkurencją będą największe marki modowe, prowadzące wielkie e-commerce oraz portale pokroju Allegro czy Ceneo. Wówczas, jeśli zależy Ci na tym, żeby znaleźć się w top 10 na frazę na przykład czerwona sukienka, musisz liczyć się z dużymi kosztami takiego przedsięwzięcia. Cena za pozycjonowanie takiego sklepu wynika m.in. z ogromnych nakładów czasu pracy, pozyskiwania wartościowych linków, znacznego zapotrzebowania na teksty, wielogodzinnych analiz, dogłębnego planowania strategii działania. Pozycjonowanie strony dotyczącej wypasu owiec w Bieszczadach może kosztować kilkaset złotych miesięcznie, natomiast pozycjonowanie sklepu z odzieżą nawet i kilkanaście, kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy złotych miesięcznie. Żeby zatem podać Ci budżet potrzebny do pozycjonowania Twojego serwisu, potrzebna jest przede wszystkim dogłębna analiza Twojej konkurencji.